Kadra na Suwałki czeka na kuriera. Niebawem przyjedzie. 11 sztuk przygotowanych, które dokonają odlotów w czwartek. Pogoda zapowiadana pochmurno, czyli optymalne warunki, by pokonać ten arcytrudny dystans. Jako wiodące 4 gołębice roczne, które już w tym roku zrobiły 15 tras od lutego, w zimowych warunkach, śnieg, deszcz, pod wiatr i kolejne loty jako wiodące później już kadrę młodych gołąbków. Czyli czekamy na kuriera i gołąbki pojadą sobie hen daleko, by wystartować w tym arcytrudnym locie Suwałk. O, już mamy rekordzistki tutaj. Przyleciały dwie samiczki jednocześnie. Jako pierwsza na zegarze skompostowała się 13,78 i młodziutka tegoroczna 14,35. Obie wyżymaczki Ryszarda. Tak więc 16:20, dwie naraz z sekundową różnicą. 13,78 Roczna samiczka i młodziutka samiczka 14,35 z tej samej linii wyżymaczy. A więc dystans 650 km, wypuszczone o godzinie 5:25, 16:19, równocześnie dwie samice naraz, z sekundową różnicą na zegarze dla rocznej i dla młodej. Także lot młodych 650 km, Suwałki Bogatynia, młoda samiczka 14,35 z linii wyżymaczy Ryszarda, zwyciężczynią tego lotu. Jej cena 15 tysięcy dolarów. Roczna samiczka, również w tym roku 15 tras, począwszy od lutego, z gór, w zimę, w deszcz, śnieg, 500 na drugi dzień rano i tutaj wyżymaczka Ryszarda. Kapitalny rezultat potwierdzający klasę tych gołębi. Czyli Słoneczny Gołębnik Polska jako jedyny w Polsce organizuje loty 650 km pod wiatr, aczkolwiek dzisiaj wyjątkowo ten wiaterek sprzyjał, 70 km w plecy, pogoda słoneczna i sami zachmurzenie, ale kapitalny rezultat i z pewnością coś jeszcze za chwilę doskoczy. Wina, zwyciężczyni wyżymaczka ze szlachetnej linii Stichelbaut Jan Arden, oświeżony Jansenem z hodowli Ryszarda. Po 10 lat przerwy reaktywuje loty z Suwałk, 650 km już. Skoro świt puszczany, by w pierwszym dniu miały okazję doskoczyć do domu. I jak widać, pomysł, by zaangażować również roczne gołębie jako wiodące, okazał się strzałem dziesiątkę, by te gołębie młode nie pozostały samej sobie w trasie. A więc młoda samiczka 14,35, sekundę za roczną, ale indywidualny lot dwojga kapitalnych gołębi. Przypomnę, że nie stosuję żadnych suplementów diety, tylko czysta woda cały rok i karma w tej chwili rozpłodowa rotowa z Eupolu i z Kampolu naprzemiennie, żadnych substytutów, nic do wody, czysta woda <clears throat> i to powoduje, że te gołębie są klasyczne. <clears throat> No napij się, Samisiu, napij się, Samisiu. Dziękuję serdecznie Markowi Giedrauciowi z Suwałk, wielokrotniemu prezesowi tamtejszego oddziału, za kapitalne przygotowanie do odlotu gołębi. Wczesna pobudka wraz z kolegą komisyjnie odstartowały gołębie, by cieszyć oko, pasję dzieciństwa, które przeszło w dorosłe życie, które jest solą hodowcy, czyli loty długodystansowe. Gołębice cały czas na skrzydłach przeleciały piękną krainę Polski od Mazur Bory, lasy, rzeki, dwie potężne Wisłę i Odrę, by dolecieć do tego gołębniczka w Markocicach do Ryszarda. Jest to fascynujące, fascynująca pasja, ale przede wszystkim, że gołębie są na czystej wodzie, na gricie i grubej karmie. Bogactwo ziaren bez żadnych środków dopingujących, które wyniszczają te młode organizmy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska!